O, ten fragment lubię. To jest po prostu bajka. Hala, hala pisana przez Wąwóz Kraków. Tak. Wąwóz Kraków.
Tak się na to ma nową idzie z góry.
Aha. To widać pięknie, nie? Tak, to jest też jedno z odgałęzień Doliny Kościeliskiej, Wąwóz Kraków. Wąwóz Kraków, dlatego że przypomina, przypomina ulicę Krakowa, przynajmniej dla kogoś, kto tutaj kiedyś projektował te nazwy. Pewnie górale, którzy, góral, który odwiedził kiedyś Kraków, był zauroczony uliczkami, taką nazwę postanowił dać dla jednego z wąwozów w Dolinie Kościeliskiej. Tak. Dolina Kościeliska to oczywiście przyroda, osobliwości przyrody, piękno przyrody, ale też ludzie, którzy z tą z Tatrami byli związani. Historia, która się tutaj toczyła. Jest tu wiele śladów, wiele tablic, które można po, po drodze spotkać, przeczytać, wiele się dowiedzieć. Ja, moje zadanie pokazać Ci Dolinę Kościeliską od strony zdrowego stylu życia, także się ograniczę do tych informacji dotyczących wysiłku, ewentualnie przyrody. Przyjedź tutaj sam, sama znajdziesz wiele tych śladów, o których mówiłem. Warto się zaopatrzyć przy okazji w jakiś dobry podręcznik czy mapę, po to, żeby sobie odczytać parę interesujących wiadomości. To jest właśnie cały urok Kościeliski. Potok Kościeliski, mosty, bramy i jaskinie. Tak, jest tutaj mnóstwo jaskiń. Duża część udostępnionych turystycznie. Szlaki są wytyczone wewnątrz jaskiń. No, żeby tam pójść, to niestety trzeba być odpowiednio ubranym. No i potrzebna jest latarka. Bez latarki nie ma szans. No i trochę błękitu nieba. I potok. Oto wejście do dwóch jaskiń. Do jaskini Raptawickiej i jaskini Mylnej. No niezbyt łatwe wejście, dalej są łańcuszki. No, pokażę Ci szlak, którym wiedzie ścieżka do jaskiń. Tak, powyżej skałki, wśród drzewek, wąską ścieżką z łańcuchami. I Po tej ścianie, o i tam do góry, i tam jest gdzieś wejście. I wylot z jaskini na stronę przez takie okienko, z którego można obserwować dużą część Tatr. Piękne miejsce, no ale wymaga też wysiłku. Cały czas ścieżka i potok. Ścieżka i potok. Po kierunku spływania wody widzisz, że idziemy w górę, ale widzisz jednocześnie, jaki jest kąt nachylenia ścieżki. Czyli woda spada dosyć szybko, w związku z tym można wnioskować, że ścieżka jest dosyć stroma. A niestety na zdjęciach, na w czasie filmowania tego nie widać. Aparaty fotograficzne, kamery bardzo spłaszczają obraz gór. Wiele razy, kiedy oglądam zdjęcia, filmy ze swoich poprzednich wycieczek, to nie mogę się nadziwić, dlaczego te góry są takie płaskie. One się dopiero stają normalne wtedy, kiedy chodzimy po nich własnymi nogami, a nie oczami po ekranie komputera czy telewizora. No, chciałbym mieć taki potok obok domu. Ludzie sobie budują oczka wodne, urządzają potoczki. Woda coś w sobie ma magnetycznego. Być może właśnie po wycieczkach w takie, w takie miejsca jak to, czyli w Dolinie Kościeliskiej, czy później przejdziemy jeszcze kawałek Doliną Chochołowską, będzie podobnie. Ludzie zainspirowani takim, takim widokiem, tym szumem wody, budują sobie namiastkę tego przy swoim domu. Czy wniosek stąd, że ludzie dążą do przyrody, chcą mieć jak najwięcej z nią kontaktu, dzieje się to intuicyjnie. A niestety cywilizacja nas mocno odgradza od tego. O, jesteśmy przy schronisku na hali Ornak. Dlaczego na hali Ornak? Dlatego, że jest pod Ornakiem. Właśnie pokazuję jego wierzchołek. I dalej siwe skały.
O. I kolejne szczyty Tatr Zachodnich.
Nie wiem, czemu mi się skojarzyło, że w dolinie.
Błyszcz i Bystra. Dalej w chmurach.
Nie wiem, tutaj, tu, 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 tu.
Hmm. Jest początek szlaku na Przełęcz Iwaniacką, prowadzącą na Ornak i dalej do Doliny Choś- yy, Chochołowskiej. A to zobaczmy sobie schronisko na hali Ornak i widoczek nad dachem schroniska na Kominiarski Wierch. Na Kominiarski Wierch wiodły kiedyś ścieżki turystyczne. Dzisiaj ze względu na ochronę przyrody zamknięto te szlaki. Dzięki temu na Kominiarskim Wierchu jest spokój. Herbatka w schronisku na hali Ornak. I wnętrze schroniska. Na razie mały tłok, właściwie luźno.